Droga do szczęścia. Czyta Agata Gawrońska-Bauman. Jerzyk leżał sobie na miedzy, z ręką pod głową i patrzył w niebo. Wieczór był cudny. Po lazurowym niebie płynęły obłoki lekkie jak para. Ich brzegi od strony słońca miały odcień złoty. Było cicho, chłodno, na miedzy grały świerszcze i czuć było mocny zapach wiosennej trawy. Nieopodal Jerzyka pasła się krowa, a dzwonek przywiązany do jej szyi pobrzękiwał co chwila. Jerzyk miał oczy niebieskie jak niebo, a twarz jak jabłko rumianą. Leżąc twarzą do góry, widział niebios sklepienie, wsparte o brzeg ziemi i serce aż rozpływało mu się z rozkoszy. Chciał iść daleko, daleko, szukać szczęścia. Tam, za polem, była niska chatka, w której mieszkali jego rodzice i młodsza siostra, a obok sąsiadka z synem Wacławem, jego przyjacielem. Co rano wychodził Jerzyk do pracy i pracował uczciwie, a o zmroku wyprowadzał łaciatą krowę na trawę i wtedy dziwne myśli przychodziły mu do głowy. Nic go nie cieszyło. Nie rozweselało też nic dobrego w rodzinie. Roił sobie, że gdyby mu się dostała w udziale choć odrobina szczęścia, to nie potrzebowałby w pocie czoła na swój chleb zarabiać. I przy myśli o szczęściu wyobraźnia malowała mu obrazy najrozkoszniejsze. Leżał sobie tak na ziemi, marząc i rojąc sny na jawie, gdy nagle stanęła przed nim zgarbiona staruszka, której nigdy przedtem nie widział, chociaż znał każdego człowieka w okolicy tak, jak każdy człowiek w okolicy znał Jerzyka. Skąd się wzięła ta staruszka? Pomyślał Jerzyk. Pewno przyszła tu z daleka. Jak się tu dowlokła? Taka maleńka, chudziutka, że wydaje się, że można by ją złożyć we dwoje i zawiązać w węzełek. Jerzyk podniósł się i zapytał staruszkę, dokąd idzie i czego jej potrzeba. Nigdzie nie idę i nic mi nie trzeba, ale ty, jak widzę, to byś poszedł gdzieś z ochotą, odparła stara. Skąd ona mogła wiedzieć, że poszedłby sobie w świat z ochotą? Ale jeszcze bardziej zdziwił się, gdy staruszka opowiedziała mu co do słowa wszystkie jego najskrytsze myśli i rojenia. To wy mnie znacie, babciu? Spytał Jerzyk. Jakże nie mam cię znać, głuptasku, kiedy stałam już u twojej kołyski. Wszak jestem przeznaczeniem twoim.
No czego ty chcesz ode mnie, babciu? Wiesz przecież, że ja marzę o szczęściu, któregoś mi nie przeznaczyła. Przeznaczyła czy nie przeznaczyła, westchnęła staruszka i zaraz mówiła dalej. Przychodzę po to, aby ci wskazać do niego drogę. Jerzyk zerwał się na równe nogi i zdało mu się nagle, że wszystko kręci się mu wkoło. Zapomniawszy o łaciatej krowie, poszedł za staruszką wzdłuż miedzy do lasu, dziwiąc się, jak lekko szła przodem, jak gdyby płynęła, nie dotykając nogami ziemi. Pasterz zobaczył Jerzyka ze staruszką i opowiedział o tym we wsi. Na miedzy znaleziono łaciatą, a Jerzyka wołali, nawoływali, krzyczeli i nie dowołali się do późnej nocy. Cała wieś się rozbiegła po lesie, ale po Jerzyku nie było ani widu, ani słychu. Mieszkańcy wsi nie mogli pojąć, co się stało z Jerzykiem. Przecież się nie zapadł pod ziemię i przecież jakaś tam szczuplutka starowinka nie mogła pokonać takiego silnego chłopa. Dni mijały jeden po drugim, a Jerzyk nie wracał. Jego ojciec chodził po wsi posępniejszy od nocy, a siostra Andzia co wieczór chodziła na miedzę, dokąd Jerzyk wyprowadzał łaciatą i czekała na brata. Stary żebrak powiedział jej kiedyś, że ze zniknięciem Jerzyka łączą się czary i dziewczyna mocno mu wierzyła. Rozejrzawszy się uważnie dookoła i upewniwszy się, że nikt jej nie widzi, Andzia rozmawiała z łaciatą jak z rozumnym stworzeniem, wypytując ją o brata. Wpatrywała się też w pełnię księżyca, w nadziei, że w niej odnajdzie rozwiązanie zagadki. Pytała też gwiazd, ale nic jej nie mogło wyjaśnić tej wielkiej tajemnicy. Jerzyk w istocie zapadł się jak pod ziemię. A co tymczasem stało się z Jerzykiem? Szedł za swoim przeznaczeniem przez las do granitowej skały, na której szczycie rosła stuletnia sosna, a u stóp w cieniu posępna paproć, obok której biło źródło czyste jak kryształ. Tam oboje stanęli. Ze źródła tego bierze początek rzeczka przepływająca przez waszą wioskę, rzekła stara. Weź z niego kamyczek i schowaj go. Jeżeli zatęsknisz za domem i biedą swoją, rzuć kamyczek za siebie i wspomnij o mnie. A teraz idź.
Ścisnęło się serce Jerzykowi. Spojrzał na staruszkę, w oczach jej błyszczała dobroć. Spojrzał na las, a las był pełen czarów wieczornych. Cóż począć, iść czy zostać? Myślał Jerzyk. Miałbym wypuścić szczęście, gdy samo pcha mi się w ręce? Podziękował więc starej, a gdy to uczynił, na jej znak rozsunęła się skała. Jerzyk wszedł i skała zamknęła się za nim. Obejrzawszy się dokoła, spostrzegł, że jest w dziwnie pięknej, ale całkiem nieznanej sobie miejscowości. Jak cudowny jest świat Boży, myślał Jerzyk, mrużąc oczy od słońca. Dzień był jasny. Ani jedna chmurka nie zakłócała błękitu nieba. Jerzyk szedł ścieżką przez las, potem wyszedł na polanę i zobaczył zamek, biały jak śnieg. Poszedł więc w tym kierunku. Przed bramą stało czterech ludzi. Ujrzawszy Jerzyka, podeszli do niego i powitali go radośnie. Wielkie szczęście cię spotyka, rzekł jeden z nich. Nasz pan umarł niegdyś bezpotomnie, a ostatnią jego wolą było, aby pierwszy podróżny, idący z lasu od północy, stał się jego dziedzicem. Tobie sądzono być tym szczęśliwcem. Witamy cię, dawno upragniony i oczekiwany. Wszedł więc do zamku Jerzyk i od razu zdziwił się jego wspaniałością. Biały marmur, obicia mebli złotem, tkane miękkie dywany, wspaniałe obrazy na ścianach. Wszystko to oślepiało i uderzało swoim pięknem młodzieńca. Z ogrodu przez otwarte okna wlewała się cudowna woń kwiatów i egzotycznych drzew. Nowemu panu pokazano zaraz wszystkie kosztowności zamku. Srebro, złoto i błyszczące drogie kamienie. Cały zastęp służby starał mu się dogodzić na wyścigi. Podawano potrawy i napoje, o jakich Jerzykowi nawet nie roiło się we śnie. W ogóle wszystko, co go otaczało, podobne było do snu. Choć Jerzyk czuł, że to przecież nie sen. Czuł także, że posiada dość rozsądku, by odgrywać z godnością rolę pana, więc nie poznawał sam siebie do końca. Znużony wrażeniami dnia, położył się na miękkiej pościeli, ogrodzonej kosztowną zasłoną i zamknął oczy do spoczynku. Rano oczekiwało na niego wielu proszących. Wysłuchiwanie ich wydało się Jerzykowi nudne i męczące. Była to więc pierwsza rysa na jego nowym, cudownym życiu. Wieczorem wyszedł do sadu, aby odetchnąć wonnym powietrzem.
Wtedy poczuł, że serce mu się jakby ścisnęło, ale przezwyciężył szybko to uczucie. Dziwny byłby smutek, gdy się posiada wszystko, czego tylko się pragnie. Dzień schodził więc tak za dniem. Jerzyk poznawał ludzi i codziennie spostrzegał coś niedobrego. To oszustwo, a to pochlebstwo lub wykręt. Wszystko to psuło mu dobry humor. Nierzadko wspominał o rodzicach i miłej, kochanej siostrze Andzi. Teraz nie mógł, jak to wcześniej bywało, na miedzy leżeć sobie na plecach, z ręką pod głową i spoglądać w niebo. Ciągle otaczali go za to ludzie, którzy byli mu całkiem obcy. Czym jest w rzeczywistości szczęście? Rozmyślał. Nie w bogactwie i nie w rozkoszach. Czego mi brakowało we wsi rodzinnej? Nie miałem nic, a miałem wszystko. Obok mnie byli drodzy mi ludzie, była praca. A teraz mam wszystko i nie mam nic. Nikt mnie nie lubi, lecz tylko schlebiają mi. Nic nie robię, piję i jem gotowe potrawy. Swego, uczciwie zarobionego nie mam nic. W domu pracowałem, a wieczorem odpoczywałem na miedzy, na miękkiej trawce. A gdy wróciłem, jak smaczna była zwykła zupa i chleb razowy z masłem. Czy to nie było właśnie szczęście? Wiele dałby Jerzyk teraz za to, aby choć na chwilkę znaleźć się w domu i zobaczyć, co się tam dzieje. Ale dom był daleko. To on sam opuścił go w pogoni za szczęściem, gdy szczęście było tak blisko, tuż przy nim, w domu. Nie jeden raz chciał więc już rzucić za siebie kamyczek, ale się wstrzymywał. Dobrze byłoby, gdyby mógł złoto zabrać ze sobą, ale staruszka mu powiedziała, że musi wrócić takim samym biedakiem, jakim wyszedł. Mijały dni, a Jerzyk chudł i mizerniał. Apetyt stracił zupełnie. Konie, powozy, służba, nic go nie cieszyło. Tęsknił za domem i daremnie walczył ze sobą. Wreszcie zabrakło mu sił do walki. Minął rok od czasu, gdy się osiedlił w zamku. Przypomniał sobie wszystkie rady swojego przeznaczenia i rzucił kamyk za siebie.
W tej samej chwili Jerzyk stracił przytomność, a gdy się ocknął, spostrzegł, że jest obok staruszki, która stoi pod skałą granitową, na szczycie której rosła sosna, a na dole paproć. Teraz wiesz już, czym jest szczęście, rzekła staruszka, uśmiechając się łagodnie. Poznałem je, odparł młodzieniec. Miałem je wcześniej, ale go nie znałem. Staruszka na te słowa znikła, a Jerzyk pobiegł do domu. Szybko rozniosła się wieść o jego powrocie. Rodzice o mało nie poumierali z radości, a Andzia aż pokraśniała ze szczęścia. Przyjaciel Jerzyka, Wacław i cała wieś słuchali z otwartymi ustami opowiadania o jego przygodach i nie mogli wyjść z podziwu, że postanowił wyrzec się bogactwa i wrócić do ubóstwa. Ale Jerzyk, przekonawszy się na własnej osobie, że nie ma większego szczęścia nad miłość rodziny i większej rozkoszy niż praca, która krzepi i dodaje otuchy człowiekowi, słuchał zdziwionych okrzyków swoich bliskich całkiem spokojnie i ani na chwilę nie pożałował tego, co zostawił w Białym Zamku. Czasem chadzał jeszcze z siostrą do zaczarowanej skały, która rozstąpiła się kiedyś przed nim po to, aby poznał szczęście. I w cieniu sosny stuletniej zbierał piękne paprocie na bukiety dla Andzi.